Wraz z nową wersją systemu Comarch E R P Enterprise sześć dwa został udostępniony nowy interfejs użytkownika bazujący na Comarch Design System, w skrócie C D S. C D S to język projektowania Comarch, który określa wygląd i zachowanie różnych komponentów, przykłady użycia, typografię, kolory, ikony i inne elementy należące do interfejsu. Dzięki wykorzystaniu C D S we wszystkich produktach Comarch możliwe jest uzyskanie spójnego i pozytywnego doświadczenia klienta. Zmiany pod kątem interfejsu i zgodne z C D S zostały również wprowadzone w systemie Comarch E R P Enterprise. Zacznijmy zatem od ekranu startowego. Jak widać na pierwszy rzut oka, zmienione zostały kolory, wielkości i rozkład elementów w obszarze dashboardu. Dzięki temu strona startowa jest bardziej przejrzysta, lżejsza i łatwiejsza w nawigacji. Zmiany w rozmiarze kafelków i czcionki przyczyniły się również do tego, że mamy więcej miejsca na ekranie startowym, dzięki czemu mamy szybszy dostęp do większej liczby elementów. Jeżeli jest taka potrzeba oczywiście, można zmienić i dostosować rozmiar każdego z kafelków z osobna, klikając na niego prawym przyciskiem myszy. Menu kontekstowe oraz pasek zadań również zostały dostosowane do nowego wyglądu. Główne zmiany dotyczą tutaj kolorystyki oraz ikon. Zobaczmy dla porównania, jak wyglądał stary interfejs i czym różni się od nowego. Użytkownik w każdej chwili ma możliwość zmiany wyglądu interfejsu i powrotu do poprzedniego stylu. Możliwość wyboru wyglądu interfejsu jest dostępna w aplikacji Ustawienia użytkownika w dolnej zakładce Wygląd. Od wersji C E E sześć dwa w polu Ustawienia widoku i motyw dostępna jest opcja do wyboru C D S. Od teraz użytkownik ma do wyboru dwie opcje. Jasno-szary, czyli stary wygląd, oraz C D S, czyli interfejs po zmianach. Popatrzmy krótko zatem, jak wygląda stary, ciemno, jasno-szary interfejs w porównaniu z nowym interfejsem według C D S. Od razu widać, e, zmiany zarówno kolorystyczne, jak i te, jeżeli chodzi o wielkość pól oraz czcionki. W tym wyglądzie, w tym, e, interfejsie, który widzicie Państwo teraz, Od razu widać, że pola i czcionki są bardzo małe, a duża część ekranu zostaje niewykorzystana. Wielu użytkowników uważa tę wielkość czcionki za niedostateczną i ustawia widoczność ekranu na sto dziesięć czy sto dwadzieścia procent. W nowym wyglądzie interfejsu ikony i czcionki są większe, dzięki czemu nie ma konieczności powiększania ekranu. Wróćmy zatem do nowego interfejsu C D S. W nowym wyglądzie jest możliwość również wyboru, wyboru koloru przewodniego dla danej bazy danych. Tego typu opcja jest przydatna w przypadku, gdy dany użytkownik ma dostęp do systemu na kilku bazach danych. Dzięki możliwości zmiany koloru system na różnych bazach danych może być łatwo rozróżniony właśnie poprzez kolorystykę. Użytkownik ma do wyboru wiele opcji kolorystycznych, natomiast te tutaj są sugerowane i najlepiej dopasowane do, no-, do nowego interfejsu C D S. Aby jeszcze lepiej zaprezentować Państwu nowy interfejs użytkownika, przejdę teraz do aplikacji artykuł. Dzięki większym, bardziej czytelnym polom łatwiej jesteśmy w stanie odczytać i znaleźć potrzebną informację. Obszar zawierający informacje o artykule jest lepiej wykorzystany. W tym layoutie nie ma konieczności dużego scrollowania. Wszystkie potrzebne informacje dostępne są na pierwszy rzut oka. Oprócz samej aplikacji zmianom uległo też okno dialogowe do wyszukiwania artykułów. Tutaj mamy szereg nowych ikon symbolizujących różne obszary systemu Comarch E R P Enterprise. Jeżeli chodzi o aplikację zamówienia sprzedaży, to tutaj zmiany są analogiczne do tych w innych obszarach i dotyczą głównie kolorystyki, wielkości czcionki czy pól. Ciekawą opcją jest oczywiście to, że jesteśmy w stanie sami zdefiniować wygląd naszego interfejsu poprzez tryb projektowania czy organizację widoku. Możemy zmienić, em, widok, na przykład poszerzyć obszar z pozycjami na zamówieniu sprzedaży. Tak wygląda nowy interfejs użytkownika, dostępny od wersji sześć dwa.